Hej wszystkim, to Armed2012 i witam was w kolejnym odcinku serii Stronghold. Jest to już 10. misja, polowanie na węża. Tak więc zaczynajmy. Pa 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 pa. Pa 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 pa.
A więc skróciłeś żywot pierwszego z niegodziwych tyranów. Raduj się, lecz uważaj, bo nie wszyscy będą tak niezdarni.
Ratujmy się!
Przed nami stoją jeszcze większe wyzwania. To wąż zwabił twojego ojca w pułapkę, w której ten szlachetny człowiek stracił życie. Nadszedł dla nas czas zemsty. Oddaję ci dowództwo nad moimi głównymi siłami, abyś mógł zacząć tropić gada. Równocześnie Lord Wełnowór utworzy drugi front. Ludzie węża rozpoczęli budowę zamku w sąsiednim hrabstwie. Przepędź tę garstkę strażników, którą wąż tam pozostawił, a potem sam dokończ budowę. Duke z pewnością zapragnie odbić zamek, tak więc zorganizuj tam silną obronę.
Dobra, czyli z tego co zrozumiałem, dostaniemy jakąś armię do zniszczenia zamku przeciwnika. Super, będą plagi. Zwolnijmy tempo gry do tych 10.
Możesz na nas liczyć.
Nie, zrobimy tak.
Dokąd idziemy? Ależ to spory kawał drogi.
To wbija się tu. To wbija się tu.
Jakieś polecenia?
To podbiega tu i do 50.
Wyruszamy.
To pełną szybkość teraz. Dałem rozkazy.
Mój panie, wilki atakują. Czekamy na rozkazy. Strzały gotowe. Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast.
Bijcie włóczników, a nie mnie.
Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Tak? Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
Dokąd tym razem?
Dobra, zamek jest nasz.
Wróg został pokonany.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Trzeba to szybko wymyślić, jak to zrobić. Bo szczerze powiedziawszy, zerknąłem na tą misję raz.
O! Możesz na nas liczyć. Już wyruszamy.
Tak, tak.
Trzeba szybciutko wszystko obmyślić.
Dokąd idziemy? Bułka z masłem.
Bułka z masłem. I marmoladą.
Mój panie, wilki atakują.
Zawsze gotowi.
Dobra, wybijmy to, co tu się tutaj da.
Nie ma sprawy.
To pestka.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Nie wiem, czy jakbym wybił wszystkie wilki,
No to w drogę. Prosta sprawa.
które tutaj się znajdują, czy już więcej nie będę miał ich plag.
Możesz na nas liczyć. Tak, mój bułka z masłem.
Nie wiem, mogę spróbować, prawda? Już trochę ich tutaj siedzi. Dobra, nie, jednak tego nie robię.
Już wyruszamy.
Zające mnożą się w alarmującym tempie, ser. Nasze plony są zagrożone.
To pestka.
Nie dam moich plonów. 25 drewna, 37. Raz, dwa, trzy.
Dokąd tym razem?
Prosta sprawa.
No to w drogę.
W drogę.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył. Panie!
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Co ja tu mogę budować? Dobra, mniej więcej już wiem.
Jeszcze nie widziałem tylu zajęcy naraz, sir.
Muszę to lekko obmyśleć teraz. Tutaj mam kamień, który mogę na wielką skalę wydobywać.
Mój panie, wilki atakują.
Dobra.
Potrzeba drewna.
Where is drewno? I have question. Where is my wood? Co miałem wybudować? Bo tak się zamyśliłem teraz i... A. Dobra. 13%.
Wiadomość od twojego skryby. Ser Długoręka wyruszył statkiem do dalekich krain, aby negocjować wykup króla z niewoli.
Łuki potrzebuję, łuki.
<clears throat> Ogólnie to bym z chęcią tutaj bramę wybudował jakąś.
Zapasy kamienia są zbyt skromne, sir.
Ale jak widzicie, mimo takiej ilości... A,
O! Możesz na nas liczyć.
tu jest wilk, dlatego nie mogę kamieni wydobywać. Wybaczcie za katar, coś mnie właśnie złapał coś pod wieczór, tak? Dobra, powinno starczyć.
Dokąd idziemy?
Dawaj mi no ino
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia?
łucznika. Dobra, tu drewno wydobywają, zaraz dopadną. Dojdzie do walki z niedźwiedziami, które chyba wybiły mych włóczników. O, gdzie kolejny niedźwiedź? Raz, dwa, trzy niedźwiedzie są. I masa wilków. Czyli muszę się ogólnie pilnować tutaj. Ale no wyboru nie mam, więc... O! No właśnie tak.
Zające mnożą się w alarmującym tempie, sir. Nasze plony są zagrożone.
Teraz mógłbym bramę wybudować. Puf. A co? Stać mnie na większą, to buduję większą. Aha, oni sobie tutaj przechodzą. To było głupie.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy.
A co? Stać mnie.
Niedźwiedzie atakują twoich poddanych.
No niestety. Ale zasiekaj go siekierą. Zasiekajcie go siekierą. Yc, yc. Czemu nikt go siekierą nie zasieka? Księdza mi ruszasz.
Niewielka grupa żołnierzy węża zmierza w kierunku naszego zamku. Tak? Już tam zmierzamy.
Dobra, na razie pierwszy oddział.
Zawsze gotowy. Nie ma sprawy. To pestka.
Ogólnie jakbym miał możliwość, to bym otoczył sobie fosą
Dokąd tym razem?
moje plony, ale nie mam takiej możliwości, więc niestety tak nie zrobię, tak nie uczynię.
To, władco, już wyruszamy.
Wojska węża atakują!
A co, stać mnie, wybuduję sobie tutaj.
Możesz na Potrzeba.
Czekamy na rozkaz. Trzeba nam broni, ser.
Łucznicy w gotowości.
Ruszamy natychmiast.
Zobaczmy tą armię. O Boże. Będę miał straty. Liczone w milionach.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Nie no dobra, żartuję, ale...
Jeszcze nie widziałem tylu zajęców.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Straty będę miał. Jak sami widzicie. Jeżeli nie może mi zniszczyć... O! Teraz robimy troszeczkę inaczej.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Aha, bo tu jest po 10. Zapomniałem. Dobra, teraz to ja w ogóle nie mam...
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
Możesz na nas liczyć. Mój łuk.
Będzie ci służył.
O Boże, dobra.
Wyruszamy.
Zostało mi już tylko zdobywać kamień. Zdobywać plony.
Zające mnożą się w alarmującym tempie.
Posprzedawać bułki.
Nasze plony są zagrożone.
O! Możesz na nas liczyć. No to w drogę.
Dobra.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Czekamy na wiadomość od węża.
A oto nasz mały bohater. Chyba mam dla ciebie niespodziankę.
Chyba ja też mam dla ciebie niespodziankę. Drzewa się odrastają. Drzewa się odrastają.
Dokąd idziemy? Zawsze gotowi.
Dobra, w ogóle to
O, mój władco.
zwiększyłbym produkcję drewna. Potrzebuję kamienia.
Wojska węża atakują!
Super, kolejny oddział, a ja jestem bez kamienia.
Dokąd tym razem? To nie będzie takie proste.
No, straty będę miał na pewno olbrzymie.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Niedźwiedzie atakują twoich poddanych.
Wiem, sam je zaatakowałem.
O! Możesz na nas liczyć.
A, więc niedźwiedzie się tutaj odradzają, więc tutaj nic nie poradzę, choćby nie wiadomo co próbował.
Dokąd idziemy? Zawsze prosta sprawa.
Jak widzicie, on będzie mnie tu próbował atakować. Próbował i będzie mu się to czasami udawało, czasami nie.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Jakieś polecenia?
Kurczę, i kolejne straty w drewnie. Może nie tak duże jak wtedy, chociaż
Wróg został pokonany.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzebuję drewna. I to dużo drewna. Dobra, starczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i mniej więcej tyle. Kamień sobie zostawię, bo się zawsze może przydać. Jedno do łuku zbuduję.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy.
Jak to wygląda? 24%, prawda? To jest bardzo...
Ludzie radują się na wieść o twoim małżeństwie, sir.
Żywność, podatki. Bardzo mało. Potrzebuję więcej procent kamienia. Nie wiem, czy uda mi się już go zdobyć teraz.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Tak? Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
Mam nadzieję, że się uda. Potrzebuję więcej żarcia, żeby móc sprzedawać. Żeby móc sprzedać cały...
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
O. Na sami kamień, z tego co widzę. Jakiś gościu, o, idzie. Szczur nie wąż nie atakuje.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Lud czci twoją osobę, panie.
Ech.
Wiadomość od węża.
Ach tak, czas umierać.
Znów mnie atakuje.
Czekamy na rozkazy.
Ja znów wydam
Możesz na nas liczyć.
Łucznicy w gotowości.
kasę. O, ale stać mi na kościół. Puf. 250, ale stać. Stracę to, stracę to, ale...
Wojska węża atakują.
O Boże, duża armia nawet. Co mnie troszeczkę martwi. Ale blisko muszą podejść. Może zabiją mnie? Nie, nie zabiję inżynierów. O, tarczę wybudował tylko, co mnie bardzo ciekawi, co mnie w sumie nawet cieszy bardzo. Tutaj możecie zobaczyć, ile tarcza może przyjąć na siebie obrażeń.
Dobra, szczerze powiedziawszy, to znów jestem w plecy.
Wróg został pokonany.
Z kamieniem. No, tak więc tutaj wybuduję sobie to.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Możesz na nas liczyć. Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Już tam zmierzamy.
Potrzebuję jeszcze kamienia.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Ale nie mogę go sobie od tak kupić.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Czy mogę, ale nie mam innych możliwości zarobku, że tak powiem.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył.
Nie wiem ile, ciekawe ile tu wchodzi osób na wieżę.
O!
Ruszamy natychmiast.
Tak jak widzicie, <clears throat> wydobycie drewna pełną parą. 59%. Jeszcze jeden kościółek i zakończę tą misję. Ale teraz tylko kaski potrzebuję, której nie mam za dużo.
Nie masz wystarczającej ilości wpływa do naszego skarbca, ser.
Złoto
A jeszcze chciałbym armię wykupywać co jakiś czas. 250 golda potrzebuję. Dużo.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
O! No właśnie. <clears throat> Księdzu, księdzu, pracuj pan. Dobra, i została mi już tylko obrona.
Obyście ty i jej wysokość byli razem szczęśliwi.
Lud czci twoją osobę, panie. Stan skarbca bez zmian, mój panie. Lud czci twoją skarbca bez zmian, mój panie.
No i pięknie. Z podatków kasa.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Nie będę sprzedawał chleba już to. Do przodu z funduszami będę.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Lepiej być po prostu nie może.
Dokąd idziemy? Gotowe. Już wyruszamy.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Możesz na nas liczyć.
Zające się nie rozmnażają, że no i no.
Czekamy. Potrzeba nam broni, ser.
Możesz na nas liczyć.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Dokąd tym razem?
Ja sobie chyba tu jeszcze wieżę walnę.
Potrzeba kamienia.
W tym miejscu. Dzięki temu będę mógł sobie pozwolić na obronę kamieniołomów.
Czekamy na rozkazy.
Albo przynajmniej może nie
Możesz na nas liczyć.
Wiadomość od węża.
obronę.
Po co tu przybywasz?
Aj.
Psujesz mi plany, idź sobie stąd.
No i po moich planach. No ty właśnie zepsułeś moje plany w sumie.
Zwycięstwo!
Ja sobie zepsułem moje plany.
Kiedy lud tej ziemi ujrzał, w jaki sposób powstrzymałeś siły węża, zaskarbiłeś sobie ich przychylność. Hrabstwo jest twoje.
Tak, pierwsze hrabstwo węża jest moje. Tak więc, co mogę więcej powiedzieć? Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku.